Cześć, dzisiaj mam specjalnego gościa i zaprosiłem do nagrania
Patrycję, witam Was serdecznie. Jestem z oddziału Freedom Nieruchomości w Częstochowie.
i dokładnie. I teraz y, dlaczego zaprosiłem Patrycję? Bo Patrycja y, przez jakiś czas była w takim momencie, y, gdzie większość agentów, powiedzmy, znajduje się bądź y, znalazła. No i część tej próby nie wytrzymała, część przeszła przez to jakoś i chcemy Wam, właściwie Patrycja Wam powie, w jakim miejscu była, czemu, co. To jest bardziej film, który ma pomóc agentom przejść przez takie trudne momenty, tak?
Oczywiście.
I postaramy się Wam pokazać, co można zrobić, nawet jeżeli może nie jest najlepiej, bo teraz są też takie czasy, że ludzie narzekają chyba na kryzys, nie? W branży.
Oczy, oczywiście, że tak, na każdym kroku słyszę, że jest źle, że się nie da, nie uda się tego zrobić, natomiast z mojej perspektywy i teraz w jaki sposób prowadzimy dane, dane tematy, uważam, że się da, ale tylko zależy to wszystko od nas.
To po kolei. Gdybyś powiedziała wszystkim osobom, które to będą oglądać, w jakim punkcie byłaś na początku?
Mhm. Hmm, powiem Wam, że byłam w takim punkcie troszeczkę trudnym i szczerze powiem, no nie szło w tę, to wszystko w taką dobrą stronę i
Co nie szło w dobrą stronę?
no generalnie ta sprzedaż. W zasadzie sprzedaż to jakoś tak, ale nie szło w tę dobrą stronę pozyskiwanie tych nieruchomości, no bo jeśli my nie mamy nic w koszyku, no to docelowo nie będziemy mieli co sprzedawać, tak?
Mhm.
I, no i tutaj znalazłam się, kurczę, w takim punkcie, że zastanawiałam się, w którą stronę mam pójść. Czy mam po prostu zrezygnować, czy kurczę, z, zaprzeć się tak w sobie, znaleźć rozwiązanie i, i iść do przodu. No oczywiście jestem taka, że wybrałam oczywiście tą drugą opcję. I, no i co?
No, czyli generalnie e, nie byłaś zadowolona z wyników swoich.
No nie byłam zadowolona z wyników. No to nie było to, czym sobie, o czym sobie wymarzyłam, no to nie osiągałam tych celów, które sobie wcześniej, wcześniej założyłam.
Mhm.
No i próbowałam, szukałam rozwiązania na to. No oczywiście ostatecznym takim tym rozwiązaniem miało być, miała być diametralna zmiana, natomiast no, no nie.
I
No, no to się...
czy możesz powiedzieć wszystkim osobom, jakie będą oglądać ten film, jak wyglądał ten proces w ogóle podjęcia decyzji i co zmieniałaś po kolei?
Mhm. Po kolei, po rozmowie z Tobą i przedyskutowanie w ogóle tego tematu, co tu u mnie nie działa, postanowiłam zacząć od początku, od samego początku, czyli Zrobiłam ten krok w tył, nie wstydzę się tego powiedzieć, i zaczęliśmy tak naprawdę od podstaw, czyli od tych telefonów.
Mhm.
Wykonywałam w ciągu miesiąca około pięciuset telefonów.
Mhm.
I wyrobiłam sobie rozmowy telefoniczne do tego, do takiego momentu, który pozwolił mi na spotkania. Dużo było tych spotkań no, na kolejnym miesiącu, bo nie mówię, że, że to od razu ogólnie tak zadziałało.
Mhm.
Oczywiście w tym wszystkim pojawiła się moja pewność siebie bardziej taka, taka mocniejsza, można by powiedzieć.
Mhm.
I widziałam, że to działa, to co, to, co tutaj jest, to co zmieniliśmy.
No dobra, to teraz dla kontekstu, gdybyś powiedziałeś, że kilkaset rozmów miesięcznie wykonywałaś, nawet pięćset, i wy się zastanówcie, ile dzwonicie w ciągu miesiąca, to powiedz, ile wcześniej dzwoniłaś w sytuacji, kiedy tego efektu nie było?
Mhm. Wiesz co, no nie dzwoniłam akurat tak dużo, z tego względu, że widziałam, że kurczę, te telefony trochę mnie drażnią i, i ci ludzie mi odmawiają, więc później zaczęłam twierdzić, że coś jest, kurczę, ze mną nie tak.
No.
Ale mm, tak jak powiedziałam, no trzeba sobie to też w głowie poukładać i zweryfikować. No kurczę, no, no przecież ze mną jest wszystko w porządku, wykonuję swoją pracę. Wiem, że y, jestem w dobrym miejscu, uwielbiam ją, wręcz y, nie mam zamiaru zmieniać ogólnie branży na ten moment.
Mhm.
Na ten moment. Chyba że rynek mnie mało ważny.
No dobra, to tak konkretnie. Mówisz, że było nawet pięćset telefonów w ciągu miesiąca, a wcześniej było ich ile?
Mhm.
Mniej więcej.
Nie no, ja powiem, że dwadzieścia, no to będzie...
Jeżeli to jest prawda.
Nie no, mniej było niż dwadzieścia, nie?
W ciągu miesiąca?
A nie, w ciągu miesiąca to było około stu.
Około stu.
Mhm.
No, czyli około stu w ciągu miesiąca do pięciuset.
Tak, w ciągu, tak, około stu w ciągu miesiąca na samym początku, do pięciuset, no teraz obecnie.
Mhm.
Mhm.
I teraz też jedna rzecz, którą musicie wiedzieć, to to, że to wszystko miało miejsce, tak naprawdę my zaczęliśmy rozmawiać chyba w maju, tak?
Tak, tak.
I wszystko zaczęło się dziać czerwiec, lipiec, więc to jest
Bardzo, w bardzo szybkim tempie zaczęło wszystko się zmieniać.
tak. I ja chciałem tylko podkreślić, że to jest sezon wakacyjny.
Mm. Mhm.
Jakby mimo wszystko, tak? No bo to też słyszysz na telefonie, prawda?
Mhm. Tak, no słyszę na telefonie, że każdy chce, a proszę zadzwonić za jakiś czas, tylko pamiętajmy, że musimy sobie to zakodować bądź gdzieś zapisać, żeby zadzwonić.
Mhm.
Jeśli się umawiacie z tym klientem za dwa tygodnie, zadzwońcie wcześniej, bo on może podpisać umowę.
Mhm.
No bo on będzie pamiętał, że się umawiał z jakimś agentem.
Co zdarzyło się?
Oczywiście, że mi się zdarzyło tak wiele razy. I, no, ale człowiek uczy się na błędach, ale to jest też świetne, że się właśnie, na, no musimy jakieś wnioski z tego wyciągnąć, nie?
No jasne. No dobra, czyli tak. Telefony ogarnęliśmy.
Tak.
I co później było?
Ogarnęliśmy spotkania pozyskowe.
No.
Oj, to trzeba naprawdę zrozumieć ten schemat, który, którego nas u, nauczyłeś. Jak już zrozumiecie, to no, nie ma siły, że Nie ma siły na niepodpisanie umowy. <laughs>
Dobra, to teraz tak.
Okej.
Na początku, zanim zaczęliśmy tak etapami pracować konkretnie, to mniej więcej miesięcznie ile tych pozysków, bo też jedna ważna rzecz, tutaj w Freedomie to jest umowa na wyłączność tylko i wyłącznie i to są takie twarde umowy, tak? Czyli że klient, który rozwiązuje umowę, ma też jakąś, powiedzmy, zryczałtowaną opłatę, która, którą musi uiścić.
Mhm. Tak.
To więc to nie jest taka niezobowiązująca...
Zgadza się.
Czemu mi nie mówi, że mikrofon opadł?
Nie myślałam, że tak masz.
<laughs>
<laughs> Że tak masz.
Że w, jednak jest ta opłata przy tej umowie, więc to nie jest też najprostsza umowa do, czy forma współpracy do sprzedaży. No to wcześniej miesięcznie ile miałaś tych pozysków?
O, powiem Ci, że jeden, czasem miesiąc w ogóle bez żadnego pozysku.
No, czyli można przyjąć, że jeden jakiś, tak?
No, można średnio przyjąć, że jeden na miesiąc.
To teraz, jak już y, ogarnęliśmy te spotkanie i zamykanie tego spotkania, bo to są różne rzeczy, to jakbyś powiedział, bo my zaczęliśmy w maju, no i tak naprawdę czerwiec to, był, to były takie pierwsze miesiące intensywnej pracy, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak, czerwiec takiej intensywnej pracy i co się zadziało? No oczywiście to zaowocowało i jestem w stanie miesięcznie przynieść siedem umów na wyłączność do biura.
No i teraz to nie jest tylko tak, że to są umowy na wyłączność, tak?
Mhm.
Tylko też jak już zaczęłaś mocno napierdzielać rynek, czyli mieliśmy ten czerwiec, lipiec, to jak sprzedażowo to się przekłada?
Tak.
No bo podpisane umowy to jest jedno i, i też już Ci dam dojść, tylko dokończę.
Mhm. Rozumiem.
No jest tak, że dużo agentów podpisuje takie umowy na nieruchomości, które no jakby liczą na to, że się sprzeda ta nieruchomość, natomiast ona nie jest nieruchomością, która na pewno w dobrym czasie się sprzeda i nie jest to, powiedzmy, idealny produkt do sprzedaży, nie?
Mhm. Mhm, tak.
Więc czy u Ciebie to było tak, że tylko podpisywałaś umowy na wyłączność, czy coś jeszcze by było w kontekście sprzedaży?
No i w kontekście sprzedażowym również się zmieniło.
No.
No ale to też yy, we współpracy w zasadzie z Tobą yy, diametr, diametralnie się ogólnie zmieniło, można tak powiedzieć. Yy, I yy, większość tych nieruchomości, których pozyskałam w lipcu, umowy przedwstępne mam już teraz w sierpniu.
Mhm.
Więc no, jest to wynik naprawdę bardzo dobry, bo nie sztuką jest pozyskać tę nieruchomość i ją wrzucić na portal, bo to większość klientów sobie samemu robi.
Mhm.
Dlatego mamy taki dziwny rynek, że każdy o pośrednikach myśli właśnie w taki sposób.
Mhm.
Tylko sztuką jest w taki sposób przedstawić tę ofertę, żeby ją w jak najkrótszym czasie zbyć, sprzedać.
Dokładnie. To teraz Czyli masz sprzedaże.
No mam.
Super. I teraz co byś powiedziała tym osobom, które się zastanawiają nad y, tym, co zrobić? Czyli tak jak ty, są w jakiejś, albo są indywidualnymi agentami, albo są w jakimś biurze i jak cały czas zmagają się z tym, że pracują.
Mhm. Mhm.
No i teraz też ustaliliśmy to, że to jakby praca to nie zawsze jest taka praca, jaka jest wymagana, czyli jak coś się zmienia, wdraża, to trzeba jednak zdecydowanie intensywniej to robić, żeby to przyspieszyło.
Tak.
No i teraz, jeżeli ktoś nie jest zadowolony z wyników, czyli ma ciężko z utrzymaniem się, tak, że tej, tej płynności nie ma, co byś zrobiła na ich miejscu?
Mhm.
Jakbyś to miała jeszcze raz powtórzyć, to, mając tę informację, no.
Jakbym jeszcze raz to powtórzyć, wiesz co, to na pewno bym y, udała się do osoby, która y, jest mi w stanie pomóc y, i przeanalizować sobie na moją sytuację jeszcze raz od samego początku i naprawdę nie wstydzić się cofnąć o krok do przodu i zacząć wszystkiego od początku, bo zawsze możemy to zrobić.
Mhm. Mhm.
A, i, i, o, i daję gwarancję, że to się uda, tylko że to my sami musimy wiedzieć. My sami musimy mocno napierać i wierzyć w siebie, a i uzyskać tej pewności siebie. To wtedy naprawdę i ludzie Wam uwierzą i, i będą Wam ufać, no bo na tym to polega.
Mhm.
No, jeśli podpisujemy no, taką umowę na wyłączność, jaką my mamy, no to, to no, ci ludzie no, siłą rzeczy muszą nam zaufać.
Tak. Mhm. I teraz, jak jesteśmy już w, tam w kwestii tej pomocy, to chciałbym, żebyś powiedziała to, co kilka razy poruszyłaś, czyli te zimne telefony, bo nie lubisz ich nadal.
No nadal ich nie lubię.
No, ale jak to idzie?
No idzie bardzo dobrze.
No. Teraz powiedz mi, czy masz inne podejście w sytuacji, kiedy masz inny efekt? No bo wiadomo, że jakby no nie każdy będzie po, po entuzjazmem do tego, żeby dzwonić do, do tych ludzi, bo jest jednak jakiś tam procent odmów, tak?
Tak, tak, tak.
Jeżeli dzwoni się nie na klienta, tylko w szczery, transparentny sposób, tak, bezpośredni, gdzie mówi się o wartości usługi, nie?
Mhm. Mhm, tak.
No to yy, dalej ich nie lubisz,
Mhm.
ale czy inaczej do, do nich w ogóle podchodzisz?
Inaczej podchodzę do tego.
No.
I y, nie mam żadnego oporu przed wzięciem telefonu, wykonanie ich, y, dlatego że y, poprzedni miesiąc pokazał mi, że tylko i wyłącznie na, przy wykonywaniu telefonów jestem w stanie y, pozyskać te nieruchomości.
Mhm.
To nie były żadne polecenia.
Mhm.
Więc y, no, da się to zrobić, tylko no, trzeba po prostu poukładać sobie też w głowie i, y, i, no, i uwierzyć, że, no, w siebie, że da się to zrobić.
Mhm. No i teraz jeszcze taka ciekawostka, bo to, co Patrycja powiedziała, że jakby ta codzienna praca z telefonem i z kontaktem z nowymi klientami jest bardzo istotna.
Mhm.
To ty już jesteś kawałek czasu w branży.
Jestem, no, można powiedzieć, dwa i pół roku.
No, dwa i pół roku. I teraz w kontekście yy, poleceń, które poruszyłaś, to ile miałaś przez ten okres w ogóle poleceń?
Mhm.
O, bardzo mało.
No.
No może jedna, dwie osoby.
Teraz posłuchajcie tego, co Patrycja powiedziała, że przez dwa i pół roku, pracując regularnie i utrzymując się z pośrednictwa, miała y, nieproporcjonalnie mniej, tak, w ogóle w skali całej, całej kariery poleceń niż pozysków takich wydzwonionych, tak, wypracowanych e, na co dzień.
Mhm. Mhm. Tak.
I chciałbym inaczej, może ty powiesz, czy powinno się liczyć na to, że te polecenia będą?
Nie. Uważam, że nie. Bo trzeba wziąć wszystko w swoje ręce.
No.
Mhm. I wziąć się w garść. I uwierzyć, że dam radę. I zrobimy to.
Dokładnie, więc jeżeli jesteście w takim miejscu, gdzie nie jesteście zadowoleni albo rynek was zaczyna stresować i przerażać, bo ty też miałaś ostatnio jakąś rozmowę z koleżanką z branży, tak? Podobną.
Mm, tak, miałam ostatnio w, z, z, z konkurencyjnego biura.
No. Mhm.
Nie dzieje się nic kompletnie u niej.
Mhm.
No mamy zastanowić się, co mamy dalej zrobić. Może będziemy współpracować razem? Zobaczymy. Natomiast no, to jest zastanawiające, tak, że, że wiesz, no, że no, kurczę, w innych biurach się nic nie dzieje, a, kur, a no, no ja nie widzę tego, żeby, żeby coś było nie tak.
Mhm. Mhm. No właśnie i teraz jeżeli jesteście w takim miejscu, gdzie ten rynek was może powiedzmy w jakiś sposób stresować, przerażać i ta, nazwijmy to stagnacja, to ona raczej twoim zdaniem wynika z nieosiągnięcia odpowiedniego pułapu do sytuacji rynkowej, jeżeli chodzi o nasze działania, czy rzeczywiście jest tak, że rynek to tak mocno ograniczył? No bo ty jesteś w innym miejscu, nie?
Jestem w innym miejscu, ale myślę, że bardziej to pierwsze. No bo jeśli będziemy patrzeć, patrzeć na, na, na rynek i wszędzie słyszeć, że wszędzie jest źle, to w, koń, to w końcu my sami będziemy myśleć, że no faktycznie jest źle, no i nie będziemy mieć e, tego powera w ogóle do działania, ale no, no nie, no.
No też tak myślę. No. Okej. Chcesz coś jeszcze dodać od siebie? Nie?
<laughs> Nie, nie było strasznie.
Dobra, było strasznie? Świetnie. To, to był pierwszy występ Patrycji taki na żywo, bo tam nie będziemy prawie nic ciąć. Może tam dwa momenty. E, dziękuję Ci, Patrycja, że się zgodziłaś, bo ja wiem, ile to jest nerwów i stresu.
<laughs> Ja również.
E, I co, do zobaczenia w następnym, może z Patrycją, może z Robertem z Częstochowy, tak?
Mhm. Jasne, oczywiście, jak najbardziej.
Super.
I życzę wszystkim naprawdę takiej siły i no, siły do działania, bo, bo da się.
Jasne. Dzięki za dzisiaj.
Ja również dziękuję.
Dzięki. Super.